Co oznacza LTE dla użytkowników smartfonów? Szybkie pobieranie danych, rozmowy wideo, zakupy przez internet, mnóstwo aplikacji i te wszystkie niesamowite funkcje bogate w dane, do których zdążyliśmy się już przyzwyczaić. A jak to wygląda w przypadku specjalistów od zadań o krytycznym znaczeniu? Większość z nich wciąż korzysta z radiotelefonów i sieci PMR w swojej codziennej pracy. Rozmowy głosowe w sieci PMR umożliwiają błyskawiczną łączność w razie potrzeby. Jednak sieci PMR nie sprawdzają się, jeśli chodzi o przesyłanie danych i transmisję wideo na żywo. Dobrze, że komercyjni operatorzy LTE mogą zaspokoić rutynowe potrzeby związane z transmisją danych w codziennych sytuacjach. Ale sprawa się komplikuje, jeśli chcesz wymienić swoją prywatną sieć PMR na usługę LTE. Z jednej strony wcześniejsza inwestycja w sieć PMR idzie na marne, a ty musisz wyłożyć jeszcze więcej pieniędzy, żeby osiągnąć taki sam zasięg jak w przypadku PMR. Z drugiej strony nie możesz sobie pozwolić na rezygnację z rozmów głosowych w trybie bezpośrednim, skoro analogiczna funkcja w LTE nie jest dojrzałym, niezawodnym rozwiązaniem. Dlaczego by więc nie połączyć wąskopasmowej sieci PMR z szerokopasmową siecią LTE? Weź to, co najlepsze z obu technologii, spełnij wymagania swoich użytkowników i skorzystaj z jednego innowacyjnego rozwiązania konwergentnego. Tam, gdzie dostępny jest zasięg zarówno sieci PMR, jak i LTE, urządzenia Hytera Multimode Advanced Radio umożliwiają sprawne przesyłanie danych i wideo przy użyciu sieci LTE oraz błyskawiczne nawiązanie niezawodnych połączeń głosowych przez sieć PMR. Możliwa jest wymiana informacji GIS między działającymi w wielu trybach urządzeniami z sieci LTE i urządzeniami wąskopasmowymi z sieci PMR. A te same reguły wybierania numerów stosuje się do nawiązywania połączeń głosowych między różnymi obszarami, co zapewnia automatyzację sieci. System zintegrowanego zarządzania siecią i system dyspozytorski Smart One firmy Hytera zapewniają synergię między różnymi sieciami. Użytkownicy mogą automatycznie korzystać z niezawodnej łączności i bogatej oferty funkcji dzięki konwergentnej sieci zarządzanej za pomocą tych inteligentnych aplikacji. Zintegrowany system zarządzania siecią można wdrożyć na bazie systemu dla sieci PMR. Ułatwia on zarządzanie abonentami LTE i PMR. Mieszane grupowanie terminali działających w wielu trybach, ujednolicone zarządzanie priorytetami grup oraz zarządzanie infrastrukturą PMR i LTE.
Urządzenia Hytera Multimode Advanced Radio oraz standardowe cyfrowe radiotelefony wąskopasmowe można łatwo przegrupowywać, a użytkownicy mogą dzwonić do siebie i wysyłać SMS-y, nie doświadczając żadnych różnic w zakresie protokołów technicznych. System dyspozytorski Smart One to ujednolicone rozwiązanie dyspozytorskie oznaczające terminale pracujące w różnych trybach na wspólnej platformie GIS. Połączenia typu punkt-punkt lub grupowe rozmowy wideo można łatwo skonfigurować między użytkownikami urządzeń Multimode Advanced Radio. Innowacyjne rozwiązanie konwergentne firmy Hytera obejmuje infrastrukturę, terminale działające w wielu trybach, inteligentne akcesoria i oprogramowanie do zarządzania. Teraz możesz korzystać z technologii najwyższej generacji, łączącej zalety sieci PMR i LTE z jasną ścieżką migracji od istniejącej wąskopasmowej sieci PMR do ery szerokopasmowej.